Powiedzcie mi, czy jest lepsze miejsce, żeby wam wytłumaczyć, czym jest challenge. Wyzwanie. Mieliśmy mega wyzwanie, tworząc nasz browar. Zrobić coś z niczego, bez jakichś wielkich budżetów. Pierwszy sprzęt, nie wiem czy wiecie, ale mieliśmy zrobiony i zmodyfikowany z branży mleczarskiej. W tej chwili mamy sprzęt dedykowany, ale to jest nieustający rozwój, nieustające problemy. Także takie same problemy, jak nie większe, miał Rocky, kiedy wbiegał po tych schodach, kiedy zostawał mistrzem świata. My chcemy być mistrzem świata w robieniu piwa. Witam Was serdecznie. Zabieram Was do kolebki piwowarstwa rzemieślniczego. Jesteśmy w Stanach. Chciałem w ciekawy sposób opowiedzieć Wam, skąd ten Challenger. To jest masę pytań pojawiało się zawsze, skąd Challenger, także zabiorę Was w kilka ciekawych miejsc. Opowiem Wam te wszystkie składowe, które miały wpływ na naszą nazwę browaru. No i zobaczymy ciekawe miejsca, napijemy się dobrego piwka. A teraz popatrzcie na ciekawe widoki wieżowców. Zabieramy Was dzisiaj pokazać pierwszy wahadłowiec, który powstał, Enterprise. Co prawda nie jest to Challenger, lecz niestety Challenger miał katastrofę w osiemdziesiątym szóstym, więc Challengera nie jestem w stanie Wam pokazać. Jednak e, zobaczymy Enterprise. Jest to odniesienie do mojej pasji jeszcze, kiedy miałem więcej czasu e, przed piwowarstwem. Bardzo interesowały mnie gwiazdy, kosmos. Także jest to właśnie odniesienie do Challengera, który Ukazał się w nazwie naszego browaru. E, tutaj możemy rzucić okiem. Jest załoga Challengera. Siedem osób zginęło w osiemdziesiątym szóstym. Jest tutaj załoga Kolumbii. Tak samo. I pierwszego Apollo. Nie ukrywam, że personalnie jest to dla mnie wielkie przeżycie. Spełnić swoje marzenia, pokazać Wam coś wielkiego. Z ciekawostek, między innymi o Challengerze, mogę Wam powiedzieć, że był to wahadłowiec, który jako pierwszy podczas jego misji pojawiły się spacery kosmiczne. Także no, fajny akcent kosmiczny, fajne przeżycie dla mnie. No co, i myślę, że już wiecie między innymi skąd się wziął ten jeden punkt składowej całej układance Challengera. Trzymajcie się, do następnego punktu. Chciałem Wam jeszcze jedną ciekawostkę pokazać. Tutaj nie wiem, czy się uda zobaczyć, pod skrzydłem jest samolot właśnie Challenger. Zobaczcie sami. Nie mogłem nie skorzystać z okazji, żeby zabrać Was i pokazać kolejny wahadłowiec kosmiczny. Jesteśmy teraz przy Discovery. Tamten oczywiście był stuprocentowy, prawdziwy, który rozpoczął e, historię i przygodę wahadłowców w kosmosie. Aczkolwiek tamten, nie wiem czy wiecie, ale nigdy nie był tak naprawdę w kosmosie. E, Discovery zrobił trzydzieści dziewięć misji. E, tą jedną, chyba najbardziej znaną wszystkim, było wyniesienie w kosmos teleskopu Hubble'a. Eee, ostatnią misję, jeżeli dobrze pamiętam, miał w dwa tysiące jedenastym roku.
Discovery był pierwszym promem kos- kosmicznym, który wyruszył w kosmos po katastrofie Challengera. Także no, zdajecie sobie na pewno sprawę, że załoga miała mocno w gaciach, e, kiedy, kiedy startowali. Ale na szczęście wszystko się udało. W dwa tysiące jedenastym zakończył swoją karierę. Każdy go teraz może oglądać tutaj. E, w ogóle tutaj w tym muzeum lotnictwa czuję się jak e, dziecko w sklepie z zabawkami. Zrobię wam e, kilka przebitek jeszcze, e, pokazać różne fajne statki kosmiczne, helikoptery. No ale do tego, co zmierzałem, czyli do tego Challengera, ten etap zamykamy. E, Zaraz zobaczymy się w jakimś innym miejscu i powiem wam, z czym jeszcze się wiąże nasz Challenger. Tym razem zabieram was w świat amerykańskiej motoryzacji. E, Świetne miejsce z zabawkami dla dużych dzieci. Możemy tutaj zobaczyć klasyki z lat pięćdziesiątych, e, Cadillaki, e, Chevrolety, Fordy. E, Aczkolwiek nie zabrałem was pokazywać konkretnie tych modeli, mimo że one są naprawdę świetne. E, Przechodzimy na dział Mopara. Oczywiście tutaj też zaczynamy od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku e, z klasykami. Później przechodzimy na znane e, samochody, między innymi z lat dziewięćdziesiątych, to jest nasz rocznik, znaczy no nie, nie rocznik może urodzenia, ale rocznik, kiedy się wychowywaliśmy w boomach turbo. Nie jeden oglądał e, ośmiolitrowego Dodge'a Vipera i się nim zachwycał. E, widzimy tutaj fajne autko, mocno limitowane, e, markowane e, strusiem pędzi wiatrem. Zgadnijcie czemu. To auto zasuwało naprawdę poważnie, super pęd. E, ile on tu ma? pięć i pół sekundy do setki, także przyzwoicie. Tutaj kolejny Dodge Viper, ale my przechodzimy do samochodu, e, dla którego się tutaj pojawiłem. No bo oczywiście mamy Challengera. Jest W wersji Demon, czyli najmocniejsza wersja, która w ogóle pojawiła się, e, produkowana fabrycznie. Oczywiście były jakieś tam tuningi, ale to był samochód produkowany fabrycznie, e, który mógł startować w wyścigach na jedną czwartą mili. E, do setki dwa przecinek trzy sekundy. Rozumiecie, co tu się dzieje? E, chodźcie, żeby zobaczyć tutaj z przodu. Opony masakrycznie się zawijały przy starcie. E, to jest auto, które na jedną czwartą mili, jak startowało, potrafiło podnieść przód. Także mimo swojej ogromnej masy przód startował do góry. E, tak jak mówiłem, dwa przecinek trzy do setki. W dwa tysiące osiemnastym roku, e, ten Challenger został wypuszczony. Chodźcie jeszcze zobaczyć tutaj, e, specjalną skrzynię, którą za jedyne, jedynego dolara <laughs> można było dokupić. E, oficjalnie ten samochód musiał być, e, żeby dostać homologację, e, do jazdy na drogach, musiał być, e, skonstruowany tak, żeby spełniać wszystkie przepisy. Aczkolwiek, jeżeli ktoś chciał, e, uczestniczyć w tych, e, wyścigach, był tutaj drugi komplet opon cieniutkich. Mieliśmy tu cały ekwipunek potrzebny do przełożenia tego. Także kilka minut, kilkanaście minut i uderzamy, startujemy, ścigamy się i bawimy się. E, tutaj ma wloty powietrza. Nie wiem, czy widzicie, ręka wchodzi. Jakbym miał tutaj jakiś dymek, puścił jakiegoś papieroska, tak by zobaczylibyście, jak ten, e, jak ten dym tutaj jest zaciągany. Także no, ogromna bestia. Zrobię wam kilka przebitek, także sobie zobaczycie jakby jego detale. Ale idziemy jeszcze, bo oprócz Demona jest tu, jest tu jeszcze jeden samochód, który jest warty uwagi. Chodźcie za mną. Wchodzimy tutaj w okres klasyki i, i, i czas, kiedy w ogóle te, te samochody się pojawiły, kiedy zrobiły furorę. Idziemy do jego protoplasty, czyli, czyli do pierwszego Challengera z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Tutaj ma jedyne marne cztery przecinek siedem do setki, tak? Także bardzo kiepsko, przy dwa przecinek trzy. No ale pomyślcie sobie, to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty rok. Także od niego wszystko się zaczęło. Bardzo, bardzo ciekawy wóz. Eee, mimo że oczywiście moje serce jest tutaj oddane w stronę Challengera. Jest jego jeszcze brat Charger, pokażemy. Tutaj bardzo fajny wóz.
The American muscle car era to rest.
One wychodziły praktycznie w tym samym okresie.
Those classic cars stayed contemporary in the seventies, eighties, and nineties.
E, tutaj jako ciekawostkę sobie możecie zobaczyć, że jego światła są zak- zakryte, także już wtedy e, wymyślali bardzo fajne gadżety ze schowanymi światłami. No ogólnie zrobię wam tu kilka przebitek, także Challenger to nie tylko piwo. E, w motoryzacji również świetnie się odnajdujemy, znajdujemy tutaj odwołania do naszej marki. Pochodzimy sobie tutaj, znajdziemy jakieś ciekawe e, samochody, porobimy przebitki.
The battle for muscle car supremacy was always pushed to its max by Mopar.
No i co? I kolejny punkt zaliczony.
Haven't said any better than Mopar.
Wiecie dlaczego Challenger. Ja idę się bawić dobrze. Cześć, witam wszystkich z browaru Samuel Adams. Pozwólcie, że w ten ciepły dzień sobie zbliżę usta lekko na początku. Um, powiem wam tak, Challenger nieodzownie kojarzy się z chmielem. Jest przecież taka odmiana chmielu, Challenger, tak? Eee, spróbowałem tutaj w Stanach wielu piw. Przede wszystkim amerykańskie I P y, no bo no, na I P ach Ameryka stoi, prawda? Eee, powiem wam szczerze mówiąc, że Polska niczym nie odstaje od Stanów. Eee, owszem, tutaj nie spotkałem żadnej kiepskiej I P y. Eee, aczkolwiek czy piłem tu najlepszą? No nie wiem, to bym się zastanowił. Eee, czyli tak, mamy ostatni element układanki, czyli chmiel, Challenger. Eee, jesteśmy w rejonie Nowej Anglii, w okolicach Bostonu, w browarze, tak jak mówiłem, Samuel Adams. Eee, dlaczego tutaj? Mm, może ten browar e, nie jest najmniejszym, jeżeli chodzi o rzemiosło, najbardziej lokalnym. E, a z drugiej strony chyba dużo osób go w Polsce może kojarzyć. E, jeżeli chodzi o moją opinię, no to tu produkują troszkę za dużo. E, prawdopodobnie ten jeden browar produkuje więcej rocznie niż wszystkie browary rzemieślnicze w Polsce. Ale okej, przymknę na to oko, bo tak, tak jak mówiłem, jesteśmy w stanie w rejonie Nowej Anglii. Nasze pierwsze piwko, no to było New England I P A. E, I nie ukrywam, że wywodzi się ten styl z tego rejonu tutaj, prawda? Także sięgamy do korzeni. E, początek piwnej rewolucji był w Stanach. E, pierwsze nasze piwko też tutaj jakby ma swoje korzenie. Także myślę, że to jest fajny odnośnik. My się tutaj chillujemy w browarze.
E, spróbowałem wielu e, I P ek, nie mówię, że dzisiaj, e, aczkolwiek podczas całego pobytu. No i myślę, że już jakiś pogląd mam, jakieś myślę, że pomysły się pojawią. Dzięki śliczne wszystkim, e, że oglądaliście ten filmik. Myślę, że każdy już wie, e, skąd się wzięła nazwa Challenger. Myślę, że w ciekawy sposób Wam to przedstawiłem. No i co, oglądajcie inne filmiki na naszym kanale i do zobaczenia niedługo. Wasze zdrowie. Trzymajcie się, hej. Na koniec zabieram Was jeszcze do browaru. Zrobimy kilka fajnych przebitek, żebyście mieli pogląd, jak to wygląda w środku. Oczywiście to, co jest dla turystów do zwiedzania.